Do naszej redakcji zgłosili się mieszkańcy bloków przy ulicy Żeromskiego od numeru sto jedenaście do sto dziewiętnaście. W związku z przebudową wiaduktu wyłączony z użytkowania jest chodnik wzdłuż obiektu. W teorii dostęp do bloków jest od drugiej strony, ale dojście utrudnia wysoka skarpa. Problemy mają tam osoby starsze i niepełnosprawne. Jak poinformowała nas mieszkanka, skrajnym przypadkiem było, kiedy osoba na wózku inwalidzkim potrzebowała pomocy, żeby dojechać do bloku.
Po drugiej stronie bloków mamy dość wysoką skarpę. Problem polega na tym, że ten teren należy już do spółdzielni mieszkaniowej Nasz Dom. Pracownicy Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji będą rozmawiali z władzami spółdzielni, aby w najbardziej korzystnym w tym miejscu punkcie zbudować podjazd dla osób niepełnosprawnych, chociażby takich, które poruszają się na wózkach, aby znacznie ułatwić im poruszanie się w tamtym właśnie rejonie i mamy faktycznie nadzieję, że wydarzy się to już niebawem. Rozwiązań ułożenia takiej kładki jest wiele, nie musi tego wykonywać spółdzielnia, możemy to zrobić na przykład my, ale zbyt wcześnie o tym, aby mówić, jakie rozwiązanie zostanie podjęte.
Kolejnym problemem jest dojazd służb ratunkowych. Mieszkańcy niepokoją się, że wysoka skarpa, schody i drzewa uniemożliwiają wjazd straży pożarnej czy karetki.
Pamiętajmy o tym, że mówimy w tym przypadku o ludzkim życiu, a ludzkie życie jest wartością najwyższą. W sytuacji, gdyby doszło do e, takiej sytuacji, gdyby faktycznie w jednym z tych bloków wybuchł pożar, e, jesteśmy gotowi nawet przekazać pracownikom tej firmy, że no, w takich sytuacjach po prostu rozbiera się e, tą odgrodzoną część i udostępnia się wozom strażackim e, oraz pozostałym uprzywilejowanym pojazdom możliwość dojazdu jak najszybszą drogą po to, aby ratować ludzi, zażegnać to niebezpieczeństwo.
Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu zapewnia, że pojazdy uprzywilejowane w przypadku zagrożenia zostaną dopuszczone w jak najszybszym czasie i jak najkrótszą drogą. Do tematu jeszcze wrócimy.